A w dzisiejszym pojedynku wspaniałych postaci z internetu spotka się Freddy Fazbear z nowego FNAFa i Huggy Wuggy. Zobaczymy, kto w tym pojedynku okaże się zwycięzcą. O nie! O nie! Atak dupą znowu!
Whee!
O, czekaj.
Atak żupy!
O kurde! Tego się po tobie nie spodziewałem.
Ja po sobie też nie. Ale nie możesz, nie możesz tak robić.
Pum! <laughs> Chciałem cokolwiek zrobić sensownego. Standardowo widzowie możecie decydować, kto walczy.
Atak dupą!
Czy ty mnie znowu nogą kopnąłeś? Naprawdę. Ty mnie z...
Tak.
za każdym razem kopiesz mnie nogą. Ja... Dobra, nie roz... Okej, no okej, dobra. Huggy Wuggy ma po prostu grube stopy i tyle. To jesteś stópkarzem, rozumiem, dobrze. Ale, ale, ale zanim zaczniemy, moi drodzy, jedna rzecz. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ Kinguin zasponsorował nam pięć kodów o wartości pięć euro. Możecie je znaleźć w całym filmie. Jest to pięć kodów, które mogą znajdować się wszędzie w rogu. Na sekundę, na pięć sekund, na dziesięć sekund. Musicie ich wyszukiwać i wszystkie dają pięć euro do ładowania do konta. Także wytężcie swój wzrok i napiszcie hashtag Kinguin w opisie, żeby docenić Kinguina. A teraz wracajmy do filmu i powodzenia.
Taki cwany, słuchaj, Łagi miał długie ręce.
Wybieraj. Pokaż. Łapy.
Nie, to rapiery.
Aha. A co miał, co, co najbardziej pasuje do Freddiego tak naprawdę?
Pizza.
<laughs> Atak pizzą. <laughs> O dobra, to będą szable w takim razie, bo szablą, wszyscy wiedzą, że szablą kroi się salami, prawda? Dawaj, walcz ze mną. To jest y, pozycja startowa tak naprawdę.
Nie, nie, ja tym razem podejdę na spokojnie do tego.
Ty? Na spokojnie?
Będę sto procent wyczekam.
W to nie wierzę. O, pa, pa, wziąłeś, jak się odbiłem taktycznie, zobacz, kurde.
Wyczekam na swój moment.
Perfekcja. Okej.
Poczekaj, to jest część, wiesz, bo ja tutaj, jak widzisz, e, szykuję rozpęd, popęd mojej nogi.
Popęd, rozpęd, tak? Okej, rozumiem. Dobrze, zapraszam cię.
Mhm, pa, robi się tak.
Aha.
Czekaj.
Aha, o nie, mój kciuk! I co ja teraz zrobię?
No powiedz mi, co zrobisz, nie? Robi się niebezpiecznie.
O fuck. To mało mądre było, że tak powiem.
O, o, o.
Rozstawiłeś szczypce, ale to mnie nie powstrzyma. Ha! Ha, ha!
O, nie!
Twa klatka piersiowa nie istnieje, mam pa, obracający się miecz! Ha, dostałeś jeszcze w nogę! Co ty robisz? Rapierem się dźga.
Ja ci z piąchy strzeliłem.
Chłop, co nie użył w ogóle ostrza, tylko postanowił mnie walnąć uchwytem. Nie no, super. Gratuluję, Daniel. Mogłeś w ogóle cały ten miecz uciąć. Po co ci ten miecz? Bez sensu.
Zadziałało? Zadziałało.
A będę miał jedną długą, jedną krótką. O!
Papa, ja będę bił kotlety i siekał twoją głowę.
Przeszkadza ci ten miecz?
O nie! Ale się wysa...
Aha, dziab, dziab!
A,
O! O! Oj, oj, oj. Toporek ci spada, Damianku, na głowę.
Żeby tobie coś nie spadło zaraz.
<laughs> Czekam w takim razie. Zrób na mnie wrażenie. Ale zrobiłeś wrażenie.
Wow! No i przypał. No i chyba to jest koniec moich rządów.
Żądła chyba.
Żo, żo, żądła.
Dobra.
O, obrona!
Ech, już. Patrz, bronię się. Nie wiem, co prawda, czemu moja postać tak dziwnie miecz trzyma, ale... Co ty kombinujesz? What the fuck?
O, nie wiem.
Co ten twój topór robi? On sam nie wie, co chce zrobić.
Ty, w sumie o dziwo to całkiem niezłą sytuację obronną mam.
Totalnie, dwie ręce wybite, ale sytuację se... Sam se zaraz rękę obetniesz. <laughs>
Chować się!
Nie będzie małych hagi chłagi.
Bo to jest...
Ja lecę do ciebie, pa. Dobra, kurde, obronisz się przed tym ostrzem, a...
Chciał, chciałbym złapać mój tyłek, a...
Moja pięta.
Ła!
Aha, dobra, rozumiem.
Patrz, patrz, patrz ten młotek, patrz ten młotek!
Już, elo.
No nie, no ej, no.
Nie sięgnął, uderzył mi w tego, w nóż co najwyżej. Może mógł chciałeś przekuć, kto wie? A jakbym był teraz taki y, Japanese y, Freddy Fazbear?
Ja potrzebuję tylko tego.
<laughs> Okej, dobrze, rozumiem w takim razie. Co, może zrobimy też customowe bronie na kolejny odcinek, co ty na to?
Nie. Pa, jak wywijam na róże.
Ha! Ała! Zbieraj to. Zbieraj to, nie odsuwaj mnie, nie bądź, nie bądź niekulturalny.
Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie.
A jesteś niemiły, Damian. Jesteś niemiły. To było bardzo niemiłe z twojej strony.
<laughs> Jaki ślizg!
Zablokowało mnie trochę, ale no. To moja czapka mnie zablokowała. Co ty robisz?
Nie wiem.
O kurde.
Nie!
Oj, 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 oj.
A mogę, a mogę, mogę ruszać tą ręką, która tu, tu lata?
A, o, z nosa ci leci krew, Damianku! Z nosa! O kurde, czemu ta pika tak wraca dziwnie? <laughs> To jakaś... <laughs> Czuję się jak w Muzeum Sztuki. Co teraz mam zrobić? <laughs> Wyglądasz jak taki robak.
O,
<laughs> Jak się odbił!
to nie tak miało być.
<laughs> Ciach.
No weź spierdalaj!
Ciach. <laughs> Zostajesz zdekapitowany. Masz ręce i głowę osobno.
Zrobił ze mnie, zrobił ze mnie kadłubkę.
<laughs> Sam sobie wybrałeś tę bronię. Ej, ja nie kazałem ci tego wybierać.
Ja będę średniowiecznym ciachaczem.
Dobra, to ja będę kosiarzem, bo kosiarze też byli z Japonii, nie? Prawda? Japońscy kosiarze, tak, tak to się nazywało.
Ha!
Kosiarz, kosiarz, nosiarz.
Ha!
O.
Pa, widziałeś jaki szybkie zablokowanie?
Widziałem, to było szybkie zablokowanie z szybkim odblokowaniem ciała. Mam tylko jedną szansę.
Zostaw rączkę.
Fuck! Nie udało się, no trudno. Ale może się jeszcze nadziejesz na moją kosę, jest taka szansa.
Ha!
Ale mnie dźgnąłeś. Ale jaka, jaka, jaka poza tutaj, kurde, Damian.
Ha! Ale przepraszam, ale dlaczego ty zawsze ucinasz mi w ten sposób rękę albo coś, a ja w tym momencie nie? Nie, no przestań. No kurwa, no.
<laughs> Byłem żniwiarzem. <laughs>
Ja w sensie ja nie rozumiem, jak ty mnie dotkniesz nożem, to mi dekapilatitutuje całe, wszystkie kurwa odbyty, ale jak ja cię dotknę... O, wziąłem rematch, no trudno.
Dobra, niech będzie. Podejdę do ciebie nawet.
Kurde, no widzisz, ty byś, ty byś mi rękę już złamał, o, no.
<laughs> Jak od razu. No, już mi złamałeś rękę. O, nawet wyskoczyła, widzisz? Patrz, jak kulturalnie.
Dobra, mam cię zablokowanego.
Może zrobię tak.
O! Wygrałem.
<laughs> Moja postać, halo, nie rób mu tak! Halo, cenzura, cenzura, poproszę cenzurę. Halo, bo to nieładnie tak się robi tutaj. Dobra, Morgenstern, będę Lucyferem, kurde, dawaj, pokaż mi, co potrafisz.
Lucifer?
Słuchaj, Lucifer.
A to jak zrobię tak, to jestem gent, e, Gentle Knightem.
Gentle Knightem? O kurde. Hans.
Hanzo Hattori.
O kurde.
Dobra, podoba mi się.
Tak jeszcze mnie nie widziałeś. Może połączysz je w jedno. <laughs> Na to odchylenie to było najważniejsze.
Patrz. Oje.
Ty w sumie w tej pozycji to wyglądasz trochę jak pająk.
Jakbym srał.
O, o, o!
O, zabrałem.
O, o.
Ej, ej, ej.
Wbiło mi się w twoje oko, Damian. O, przepraszam, prze, przepraszam.
A, o.
Nie, nie spodziewałem się, że to się wbije w oko twoje. O, sam se wbijasz jeszcze młotkiem, na! Dobre, ty z małego krwawienia zrobiłeś całkiem spore!
No wypierdalaj!
Na! <laughs>
Ku, no nie, jeszcze nie mogłem ci wybić ręki. No, no nie. Mhm. Mhm.
Ale się do ciebie przykleił.
Nie, nie lubię, jak jesteś takim przyklejaczem, wiesz?
Dobrze, zmieńmy, zmieńmy miejsce. Ja będę, ja będę po prawej. Teraz ty będziesz rozpoczynał rozgrywkę tak naprawdę, więc zobaczymy, może to jakoś się przełoży na twoje wygrane. Pokaż, co potrafisz.
Atak spontaniczny!
Był bardzo spontaniczny, zgadzam się.
O, cześć. Aaaa!
Co chcesz mi do...
A.
Damian, co ty mi tam chcesz robić? Po co mnie podnosisz? Do stopy mi przyczepiłeś?
Hmm. Poczekaj.
Ty chyba miałeś inne, inne mniemanie miałeś chyba o tym, jak działają Morgensterny, co?
Poczekaj, bo wy...
<laughs>
Wiesz co, coś... Wiesz co, generalnie mam taki problem, nie? Że przyczepiłem se to do...
Że, a, że nie możesz się ruszać.
do...
No nie wiem, tułowiem rusz, nie wiem, ręką, nie wiem, plecami, czymkolwiek. W sensie, co, co mam robić?
Patrz.
Mam tak?
Nie możesz ruszać tym rapierem, zakazuję ci.
Mam ci mózg, mam ci dupę nabijać? Czy, czy, czy jakby, jak mam to rozumieć?
U fryzjera jestem.
Jesteś u fryzjera, tak. Zostałeś zgnieciony.
Hmm.
<laughs> Co ty mi tam robisz, Damian? <laughs> Chcesz wejść do animatronika? <laughs>
I wygrałem, a nie, to ty.
Zostałeś przeszyty. Klikam kilkanaście razy i to, co mi się trafi, to wybieram. I druga broń ta sama. Nie mam nic. No dobra, trudno.
A, to ja tak sam, ja tak samo zrobię.
O, o, taki jesteś mądry.
I stop. A.
I drugie też puste.
I
O, już myślałem, już myślałem, że trafisz.
wolałby, wolałbym tą szablę w drugiej ręce.
<laughs> Że będzie pusta. Wiesz, że potem już jest pusta ręka.
Jeśli... Naprawdę, wolałbym to w drugiej ręce mieć. Zrobię tutaj taki o i o. No prawie.
Mmm, taktycznie, ale ja w tym przypadku przesuwam biodro i...
Prawie, prawie.
O, fuck! Dobra, poświęcę nogę. To nie problem. <laughs> Moja noga! Nie! O nie! Moja taktyczna... No... Dobra, teraz już nie zostało mi nic. O fuck, ja mam wybitą rękę.
Tak, jest wybita.
O fuck. Fuck. O! O! Fuck!
O.
O, o, to mogło się dla ciebie bardzo źle...
Kurde, aj, chciałem ci rękę odciąć.
S...
O!
O! <laughs>
Ale nie możesz używać taktyki na dupę. To jest moja opatento, moja opatentowana technika.
Dupa na twarz! Wiesz, powiedziałbym, że animatronik jest minimalnie cięższy, więc jak ci usiadł na twarzy, to jednak cię zgniotło. A widzisz, musiałem stracić stopę i nogę, żeby wygrać.
Siądź mi na mordzie.
Pozwolę ci zrobić rematch, proszę bardzo.
O.
Pokaż, tak. Teraz ty robisz atak dupą.
O!
Okej. No to upierdam nogi. Obie.
O, szybko poszło.
Szybko poszło. Już masz minimalnie ograniczony poziom ruchu.
Poczekaj, muszę... Muszę się wycofać taktycznie.
Muszę, muszę przemyśleć. O Jezus, halo, to jest tyle tego na ekranie.
A, mój kikut cię zablokuje.
O, lecę do ciebie. O, uderzy cię, uderzy cię. O ku...
Piu! Co?
Mhm. Mhm.
Ja myślałem, że mam więcej tego ruchu.
Żegnaj.
Poczekaj. Czekaj, to był faul. To był taktyczny faul.
Głowa ci odjeżdża. <laughs> To był faul, jak zrestartował szybko.
O! Nie. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Bo to miało być inaczej. Kurwa, znów nie tak. Poczekaj. Czekaj, bo ja szukam tego...
Nie wiem. Damian, zrobiłeś znowu to samo, co wcześniej. O!
Nie, bo tym razem... Aj, bo tym razem nie utniesz mi rąk.
O fuck.
Cześć. Nie, nie, czekaj.
Kiedy myślałem, że mnie walniesz tym mieczem wtedy, a ty... Nie.
O, to jest to.
<laughs>
Nie, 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 moment.
Dobra, nice, nice. Nie no, jesteś najlepszy. Jak, jakbyś miał dziewięć życia Huggy Wuggy, to byś umarł za, za drugim. Eee.
O, ale jak to jest, że raz mnie machniesz czasem, a raz nie? Ja nie rozumiem.
Nice. O, o, o!
Ty jesteś...
Taktyczne to było. W końcu coś się dzieje. W końcu się coś dzieje.
Ty jesteś piszczałką?
Jestem piszczałką, taką od y, tego, z, zabawka taka psia.
Ho!
O, chciałem, chciałem zostawić, że może mi coś zrobisz, ale jakby...
One eternity later.
Okej, czyli to...
Jestem jak samuraj. Jedno, cie, jedno machnięcie, jedno cięcie i cię nie ma, chłopie.
Uda mi się to zrobić w końcu.
Dawaj, czekam. Dawaj, dźgnij mnie. Dźgnij mnie. To, chwila, to wszystko po to, żeby mnie machnąć w rękę? <laughs> Trochę się zawiodłem, Damian.
Ho! Ja ci z łokcia chcę dać.
Trochę, trochę się zawiodłem, ale okej, niech będzie.
A, obronione! Nie.
O, teraz szansa trwa na pokonanie psa. Odpadła ręka mi. Pytanie, czy ta katana nie wróci i cię zaraz nie zdzieli.
Uk. Nie.
No. O!
O.
Jest! Jest! Za dziesiątym razem! Brawo! Brawa! Tłum szaleje, wszyscy klaszczą.
Nie, nie, to za pierwszym było.
Kurtyna się zamyka.
Panie montażysta, proszę zrobić, że to było za pierwszym.
Będzie wyglądało, jakbyś się tu pocił przez cztery godziny. Znowu? Co, młotki na młotki?
Teraz to wyjdzie.
Yy...
O, no jednak nie.
Nie wiem, co mam ci nogi połamać? Tu, tu się nie da zbyt wielu rzeczy zrobić młotkami. W sensie w pierwszej rundzie akurat. Broń ostra to broń... Aha, rozumiem. Spadaj stąd! Spaduwa do siebie. Już, elo. <laughs> Wracaj na swój róg.
Widzę okazję!
<laughs> Mhm, okej, okej, okej. Ha! Szczypce mocy! O, uciekłeś. <laughs> Miały być szczypce mocy, a wyszły upośledzone szczypce.
Dobra, jestem już, jestem już w, w fazie, którą chciałem osiągnąć.
Żeby nabić się na swój łeb?
Ping!
Czy żeby utknąć w tamtym rogu mapy?
Poczekaj.
Aha, no dzięki za... O, ho, ho! Jak ninja taktycznie! Nie spodziewałem się, że stopy okażą się taką zabójczą bronią.
Ha!
Dobrze. W takim razie ja poproszę o rimę.
Łatwo! Bum! Ha, myślałem, że zrobię to co zawsze. Ale nie.
Dobra, ja zrobię coś innego niż zawsze. Nice, mhm, dobrze, rozumiem. Mhm.
Uuu. Dobra.
<laughs> Ale dostałeś młotkiem w łeb. I to centralnie.
Czas na...
I to centralnie.
Czas na transformację.
To ja lecę do góry. Jak?
Nie możesz mnie uderzyć, bo mi się smutno zrobi.
K. Ha! Puf. <laughs> Dostałeś! Co sobie myślisz? Gdzie mnie w tą łapę tłuczesz? No i uciekam ci, nie zrobiłeś, nie zrobiłeś chwytu, bambito.
O!
Boom! Pa, jak Superman. Przybliżam się i boom! Przybliżam się. Boom!
Mhm.
Boom! <laughs> Dostałeś w twarz! Twoje młotki są za krótkie, zrobiłeś szczypce. Damian, ty młotkiem nie odetniesz. Rozumiesz ten motyw?
Nie, nie, nie.
Dobra, skoro chcesz tak grać, to tak grajmy w takim razie. Podwójne szczypce, kurde. What the fuck, co ty robisz? A usuwa...
Uwalniam cię.
Uwalniasz mnie, rozumiem. Chciałem cię zablokować, ale się nie udało.
Po!
<laughs> Brawo, usiadłeś na młotku.
Po!
To ta... O, o, to musiałeś poczuć. Chyba zrobiłem wrażenie.
trzydzieści centymetrów bólu.
Ha! O! Potylica została tutaj e, kulturalnie wygnieciona.
Jestem warzywem. No nie można wykorzystywać praw fizyki.
Ha! Ha, ha! Grawitacja jednak okazała się moim sprzymierzeńcem, a nie twoim. Niestety w tym pojedynku FNAFa i Hagiego Wagiego, czy tam Poppy Playtime wygrywa y, chyba Misiek.
Nie wiesz, kto wygrał.
Nie wiem, kto ile razy wygrał, widzowie osądzą. Yy, zobaczymy, kto będzie walczył w kolejnym odcinku. Może będzie to Huggy Wuggy i jego siostra, a może będzie to żółty Huggy Wuggy i różowy Huggy Wuggy.
Jaka siostra to dziewczyna.
Ciii, nie zdradzaj fabuły.